No, moje drogie rybki, czwórka, ja, czwórka e, mieczy, ale odwrotnie. No, uważajcie, bo możecie się rozchorować. To znaczy, to się może tyczyć was albo kogoś z waszego bliskiego otoczenia, dlatego że to są rozłożenia generalne. Pamiętajcie, że nie wszystkie rybki będą przechodzić to samo. Niemniej jednak za dużo tego wszystkiego jesteś po prostu albo mocno już zmęczona rybko, albo przepracowana i musisz swoje emocje wyciszyć. Dlatego ta karta nawet a, prosi o to, żebyś zaczął się rozwijać duchowo. Tak jak mówię. Medytować, dziękować, kontemplować, zapisać się nawet na jakieś yoga klasy czy reiki, cokolwiek, żeby swoje emocje wyciszyć, a przede wszystkim odpocząć, bo inaczej to ściągniesz jakieś choróbsko na, na siebie, ok? I uważaj, bo a, jeżeli wziąłeś na swoje barki za dużo, moja droga rybko, czy wzięłaś, to może się odbić po prostu na twoim zdrowiu, na twoim, albo to może być ktoś, coś, tak jak powiedziałam, ktoś z bliskiego otoczenia. Także możesz się dowiedzieć, że ktoś a, po prostu zachorował, czego się nawet prawdopodobnie nie spodziewasz. Szóstka, ponownie w tym miesiącu odniesiesz jakieś zwycięstwo. Tak jak powiedziałam, jeżeli szukasz partnera, to na pewno go znajdziesz, czy partnerki. Jeżeli miałeś pro, y, problemy z pracą, to ją znajdziesz. Odniesiesz po prostu zwycięstwo. Y, bez względu na to, w jakiej to jest dziedzinie. Jeżeli to y, miałeś jakieś plany, czy jakieś sprawy urzędowe, prawne, legalne, to odniesiesz zwycięstwo. A z pracą możesz zmienić pracę. To jest na maj. Także możesz zmienić prawdopodobnie pracę nawet i na lepszą niż miałeś. Odniesiesz tutaj też duże zwycięstwo. Szykuje ci się jakiś nowy projekt. Początek czegoś bardzo dobrego i nowego. Nowego i bardzo dobrego. To może być początek nowego życia, początek nowej pracy, początek nowej miłości, albo nawet i narodziny dziecka. Początek też nowego jakiegoś projektu. Także bez względu na to, co byś nie robił, odniesiesz po prostu w jakiej dziedzinie to by nie było, to odniesiecie duże zwycięstwo. Mało tego, będziecie celebrować. Czeka was jakaś przeprowadzka. Ok? Przeprowadzka do nowego domu. Możecie też kupić albo sprzedać, albo jedno i drugie. Nowy dom, nowe mieszkanie, albo odnowicie, czyli remont nowego domu albo mieszkania. I jeżeli z kolei się przeprowadzicie właśnie do tego nowego domu, czy odremontowanego mieszkania, czy domu, to zaistnieje po prostu duża harmonia, szczęście i równowaga. Będziecie się bardzo cieszyć, będziecie po prostu celebrować. To jest celebracja a, dla całej rodziny, dla waszego domu. Moje drogie rybki, czwórka monet. Oj, boicie się o te swoje dobra materialne i bardzo ich pilnujecie. I ciągle wam chodzi po głowie, że możecie to stracić, więc tak nie myślcie, bo jeżeli będziecie tak myśleć, to rzeczywiście stracicie to, co macie. Ta, a wcale tak źle nie jest, jak wy to sobie wyobrażacie. Także pozytywne myślenie przynosi pozytywne rezultaty. A, a strach zawsze ma wielkie oczy, więc trzeba spojrzeć strachowi w oczy, moi drodzy. No, moje drogie rybki, wspaniałe w sumie karty. No i macie tutaj idealny termin. To są przesłania anielskie. Właśnie nastał dla ciebie idealny moment, żeby zacząć działać, poddając się natchnieniu. Drzwi są otwarte, więc przejdź przez nie, a my będziemy ci towarzyszyć. Nie zwlekaj, bo masz już wszystko, czego potrzebujesz, żeby odnieść sukces. Wszystko i wszyscy są po twojej stronie, wspierając twój triumf. No piękna karta. Także bez względu na to, co byście nie robili w maju, tylko musicie uważać na swoje zdrowie, albo to może być ktoś z waszego otoczenia. Jednym słowem macie piękną kartę i aniołek i was wspiera. Celeste. Zbliża się radosny moment przeprowadzenia do nowego domu lub rozpoczęcia kariery w nowym miejscu. No tak jak <laughs> powiedziałam tutaj, aniołki mnie wspierają w nowym miejscu pracy. Zmiana ta doda ci nowej, pozytywnej energii. Także aniołka Celeste macie, który was w tym wspiera. A i Archanioł Michał ci mówi: wierz i ufaj. Wiara czyni cuda przede wszystkim, dlatego trzeba wierzyć. A, i jak najwięcej pozytywnego w swoje życie wnieść, a przede wszystkim myśleć pozytywnie, bo wówczas przyciągniecie więcej pozytywnych sytuacji i aspektów w swoje życie. No i to by było tyle, moje drogie rybki. Dziękuję ślicznie.
I zobaczymy się a, w czerwcu. Niech Was Bozia błogosławi, a aniołki służą Wam zawsze pomocą. Ale zawsze jej pytajcie, a będzie Wam dane. Do widzenia.